Witajcie drodzy widzowie na moim kanale Enigma. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie. Czego on oczekuje? Romansu czy związku? Więc zapytajmy. Czego mężczyzna, o którym myślicie, którego znacie lub spotykacie, lub z kim macie kontakt, jeszcze się nie widzicie lub się widzicie, a jeszcze nie jesteście dosyć z sobą bardzo zbliżeni. Zapytamy. Mężczyzna, o którym myślicie, mężczyzna, o którym myślicie, czego on oczekuje? Czego on oczekuje? Romansu czy czegoś poważnego, czy związku? <clears throat> Zapytajmy. My te karty <clears throat> zaraz dopytamy, <clears throat> przepraszam, innymi kartami. Zresztą ja je będę chyba musiała przysłonić, bo one mają taką grafikę specyficzną. I tak sobie myślę już, co by tutaj wziąć, żeby je przysłonić. Czego mężczyzna, o którym myślicie, oczekuje od waszej relacji? Zaraz popatrzymy. Czego on oczekuje? I chyba sobie zrobimy, wiecie co, tylko dwie grupy wyboru teraz sobie zrobimy. Czego on oczekuje? Czego on oczekuje? Romansu czy stałego związku? Tu mi się chciało wyciągnąć trzy karty, więc weźmiemy trzy. I teraz <clears throat> popatrzymy może, jaką wam by tutaj jeszcze talię dobrać. Czego mężczyzna, o którym myślicie, oczekuje od was? Romans czy stały związek? Tutaj mi jeszcze coś pod ręką miałam, co czuję, że muszę wyciągnąć. Nie wiem dlaczego, więc zrobimy tak. <clears throat> Zaraz zobaczymy. Więc tutaj jest grupa numer jeden i grupa numer dwa. <clears throat> Możliwe, że tutaj jeszcze dopytamy. I zaraz Wam powiem. <clears throat> Ojej. Co my sobie tutaj weźmiemy jako podpowiedź?
Jako podpowiedź, co my sobie tutaj weźmiemy? Dla grupy, grupa numer jeden będzie miała wybór z tego, a grupa numer dwa będzie miała wybór z tego. Romans czy stały związek. Teraz zobaczymy, co wy tutaj macie. I popatrzmy. Wyborem y, dla grupy numer jeden jest miedź. Miedź. Tutaj macie jako minerał miedź dla grupy pierwszej. A dla grupy drugiej tutaj mamy baryt. To jest dla osób, które, które lubią nowe wyzwanie. A to jest dla osób, które potrzebują, yy, które potrzebują, yy, ojej, poczekajcie, pomóżcie mi znaleźć odpowiednie słowo. Yy, które potrzebują y, takich dobrych kanałów energetycznych, że, y, żeby, żeby mieć dobrą komunikację. W dobrej komunikacji, y, bo miedź jest bardzo dobr- dobrym przewodnikiem. Więc popatrzmy. <clears throat> Dla tych, którzy wybrali miedź i dla tych, którzy wybrali minerał baryt. Więc popatrzymy. Dla tych, którzy wybrali miedź. Czy ten mężczyzna, o którym myślicie, oczekuje romansu czy stałego związku? I ja tutaj już od razu karty zakrywam. On... Poczekajcie, ja wszystko odsłonię, wtedy jakąś część też zakryję. Tutaj jest bardzo skomplikowana energia, ponieważ on, tutaj są dwie rzeczy się pokazują, ponieważ on oczekuje, przepraszam Was, muszę te karty zakryć, bo one są jakie są. Tak troszeczkę je odsłonimy.
Tutaj jest powiedziane, że dla grupy numer jeden właśnie brakuje tej miedzi, tego dobrego przewodnika w waszych energiach, ponieważ mężczyzna, o którym myślicie, on myśli tylko o zaspokojeniu siebie, więc nie zwraca za bardzo uwagi na kobietę, co oczywiście by wymagało transformacji, ale przez jego zachowanie przynosi też koniec. I druga karta to potwierdza, bo wy oczekujecie partnera yy, wiernego, a on nim nie jest, bo on... <clears throat> Szkoda, że wam tej, tych kart nie mogę pokazać, bo one są bardzo fajne, one mówią za siebie. Tylko że grafika jest, no, taka trochę naga. I przez to, że on nie jest wierny, wy postanowiłyście, czy postanowicie, czy to o tym myślicie, bo ja nie wiem, czy to jest w czasie przeszłym, teraźniejszym, czy, czy to dopiero nastąpi. Wy się z nim definitywnie pożegnaliście albo pożegnacie, ponieważ on nie jest wiernym partnerem, on tylko chce zaspokoić swoich potrzeb i to jest, tutaj nie ma, nie ma emocji. <clears throat> Przechodzimy do grupy numer dwa. <clears throat> Dla tych, którzy wybrali baryt. Popatrzymy, czy on oczekuje, więc odpowiedź na pytanie pierwsze, dla grupy pierwszej, czy on oczekuje stałego związku, czy romansu, to tu jest czysty romans, bo tutaj nie ma żadnych poważnych zamiarów. I teraz grupa numer dwa. Zobaczymy, co nam pokazują karty. Ja już od razu muszę trochę zasłaniać, to jest nudne, ale zobaczymy. On oczekuje od Was, czekajcie, ja to zrobię tak. On oczekuje od Was, że tutaj mu się oddacie w taki bardzo, no widzicie, jaka to jest szkoda, że tego nie można pokazać, że oddacie mu się w taki bardzo ognisty, yy, ognisty yy, sposób, że przekroczycie też y, pewne swoje granice. To tutaj, tutaj jest bardzo mocny nacisk na, y, na eksperymentowanie pod względem fizycznym, że zrobicie coś, czego, do czego jeszcze, nie, jeszcze nie jesteście przyzwyczajeni i że zrobicie rzeczy, które będziecie jeszcze długo wspominać po znajomości z nim.
I tutaj od razu Wam mówię, są dwie karty, nie pokazuje się to dobrze, ponieważ tutaj jest energia trójkątów w trójce buław i w trójce kielichów. Tutaj są trójkąty, normalnie karty aż krzyczą i mi to tutaj wskazuje na to, że nie jesteście jedyną jego partnerką na ten moment i że to tutaj bardzo mocno się pokazuje mężczyzna, który ma rodzinę w domu z małymi dziećmi. Ale to jest utarta ścieżka, nie? On po prostu szuka partnerki do realizacji swoich fantazji, yy, fantazji pod względem yy, intymnym, więc yy, ani w grupie jeden, ani w grupie dwa tutaj nie ma stałego partnera, nie ma stałego związku, jakichś takich yy, poważnych planów na przyszłość. Tutaj yy, pokazało się znowu dwóch figlarzy. Ym, więc no co ja mam Wam powiedzieć? Tragedia jest zawsze taka sama. To już we wszystkich czytaniach jest ten sam problem. No ale cóż, może na tym polega to zadanie, żeby ich w czas wykryć, żeby mógł, móc wyciągnąć z tego swoje lekcje, żeby pójść do przodu. Ale ja dzisiaj też nagrałam filmik, bardzo fajny zresztą, gdzie były trzy grupy wyboru i gdzie zadałam pytanie, yy, dlaczego mieliście daną osobę poznać i jakie ona zmiany miała przynieść w waszym życiu. I powiem tak, w tych trzech grupach wyszły bardzo pozytywne wyniki. I mi się wydaje, że pomimo tego, że to nie jest takie obiecujące ani w grupie jeden, ani w grupie dwa, znaczy wcale nie jest, to wyciągnijcie z tego swoje konkluzje i próbujcie z tej kryzysowej sytuacji zrobić, jakby to powiedzieć, kryzys odwrócić na szansę, że z tego chaosu i z tej energii, ponieważ to jest taka chaotyczna energia, nie? Tutaj nie ma stabilizacji. Ponieważ każdy chaos prowadzi do narodzenia się nowych rzeczy, więc jak mądrze postąpicie w myśleniu i w wyciąganiu takich konkluzji życiowych, to tutaj przez to, co się tutaj wydarzyło, tutaj jest wystarczająco energii na taki wstrząs, żeby pomimo złamanego serca, na przykład w grupie pierwszej, które tutaj wyraźnie widzę, Możecie się skonfundować na samych siebie, żeby ruszyć do przodu, a w grupie dru-, na drugi, numer dwa na przykład, z tych wydarzeń tutaj, o ile one Was nie osłabiły, bo to jest też możliwe, ale jeżeli one Wam dodały siły, to użyjcie tą energię, żeby ruszyć w nową drogę i w nową stronę, bo to może Wam wyjść na dobre. I tu, i tu. Także zapraszam Was na filmiki na moim kanale, na inne filmy po prostu. Będę bardzo wdzięczna za lajki, subskrypcje i komentarze. No i jak macie jakieś takie delikatne pytania dotyczące typowo dla waszej, dla waszej y, sytuacji, żeby sobie nie zrobić tutaj kukuk y, na siłę dopasowując coś, to zapraszam na czytania prywatne. Mój telefon znajdziecie w opisie kanału, możecie do mnie napisać wiadomość i ja odpowiadam. Bardzo doceniam to, jak piszecie do mnie, dlatego że ja w momentach, kiedy do mnie dzwonicie, nie zawsze mogę odebrać, szczególnie, że nagrywam tym samym telefonem, którym odbieram. Więc będę Wam bardzo wdzięczna, jak będziecie pisać i wtedy możemy się umówić na konsultację telefoniczną jak najbardziej, tylko że docenię, jak najpierw mi wyślecie wiadomość, na którą Wam y, ja odpowiadam dosyć szybko, chyba że naprawdę jestem w niemożliwości, ale wtedy najczęściej piszę, że odpowiem później, bo teraz jestem zajęta, także macie ze mną płynny kontakt. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia na następnych filmikach. Pa, pa!